Był koncert Bosej Nóżki dla dzieci. Takie warsztaty były tutaj pokazowe. A potem z tego się zrobiło duży, mały, czyli dorosły, mistrz i uczeń. I to jest najlepsze, co się mogło wydarzyć w Kazimierzu, bo nie tylko prezentujemy tych dorosłych, ale to, co dorośli robią dla dziecków, czyli przekazują tradycję, ten nośnik tradycji młodym, szczepią im miłość do tradycji, śpiewania, grania. I to jest pokolenie, które po tamtych latach dzisiaj prawnuki już przyjeżdżają i startują teraz dziecka w tej konkurencji duży, mały. Mistrz, który dzieli się swoimi umiejętnościami, techniką i śpiewu czy gry z młodymi. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. Archacki Stanisław. Staszku, prowadź swojego ucznia, Mateusz Zapadka. Patrzcie, młody chłopcy, za chwilę posłuchacie, ile pary, ile siły w jego śpiewie. Poczekajcie, zaraz panowie dadzą mikrofon. A, Staszku, tutaj, tutaj chodźcie. Mistrz Stanisław Archacki, Mateusz Zapadka z Myszyńca, śpiew oczywiście Tam pod borem siwe konie, a drugie Mój Boże, mój Boże, z nieba wysokiego. To są dwie pieśniczki, w których, ale nie tylko te, bo oni mają strasznie bogaty repertuar. Tu na Kazimierz wybrali te dwie. Mistrz pewnie będzie pierwszy zapiewał i młody po nim przejmuje. A kurpioski śpiew szczególny, bo jest taki ciemny, poważny i doniosły. Nie ma cichego szeptania, śpiewa się tak, żeby głos leciał do porosie i leciał we świat. Przywitajmy brawami i prosimy mistrza i ucznia.
Tam pod borem siwe konie, tam pod borem siwe konie, podź wa, Jasiu, podź wa, panie, podź wa, Jasiu, podź wa, panie.
Tam pod borem siwe konie, tam pod borem siwe konie, podź wa, Jasiu, podź wa, panie, podź wa, Jasiu, podź wa, panie. Ja nie pōda, idź ty sama. Ja nie pōda, idź ty sama, ja na woza. Koniom siana Jana Łosa koniom siana, koniom siana, koniom siecki. Koniom siana, koniom siecki, łaz on puda do dziewecki, łaz on puda do dziewecki.
Mój Boże, mój Boże, z nieba wysokiego, nie daj Bóg nikomu, nie daj Bóg nikomu chleba wyrobnego. Nie daj Bóg nikomu, nie daj Bóg nikomu chleba wyrobnego.
Mój Boże, mój Boże, z nieba wysokiego, nie daj Bóg nikomu, nie daj Bóg nikomu chleba wyrobnego. Nie daj Bóg nikomu, nie daj Bóg nikomu chleba wyrobnego. Boć tan chleb wyrobny ciãżko zarobiony, dadzą niego skibka, dadzą niego skibka jeszcze wymóżony. Dadzą niego skibka, dadzą niego skibka jeszcze wymóżony. Dadzą niego skibka.